Siemano, witam kurwa wszystkich. Siema. No i kurwa jedziemy z tym gównem. Ty, to ściszyć gówno? Dobra, jedziemy. Jedziemy! <laughs> Jedziemy kurwa na bitwę. Gdzieś na jakąś taką... Only girl. Only. Only. Powiedziałem only.
Siła. Jak tu słuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwi się.
Na spokojnie. Wchodzimy do gierki. Strzelec. Co tu się kurwa dzieje? Z czułością. Do chuja pana. Kurwa 5 FPS-ów mam w tej grze zajebanej. Uuu, cały gra, la la la.
Boston, Colorado, są do Eldorado, a w tobie ma Warszawą. Tu jest innego, nie mój świat.
Pełna wczutka.
Dopisuję pogoda, miła woń, jak we śnie. Musi woda
<laughs> Oj, śmieszą mi tacy ludzie, nie? Śmieszą mi tacy ludzie, serio. Śmieszą mi tacy ludzie jak ty. Przyszedłeś co? Powyzywać mnie? Myślisz, że mnie to obrazi? Jestem twardy jak skała. Jestem nie do zbicia, kurwo. A ty lepiej się uspokój, bo dostaniesz bana. Skurwysynu. Kurwa, co za tupet. Ludzie, nie wytrzymam. No. Kurwa, no śmieciu. Ale daj followka, ale daj followka, ale daj followka. Daj followka, nie pamiętam, zapytaj o followku. Hello? Hello? How are you, my doing? And I'm in front of us! Jak nie można? Co powiedziałem? Co powiedziałem? Co powiedziałem? Co powiedziałem? Co powiedziałem? Co powiedziałem? Powiedziałem coś złego? Jeżeli tak, to nie przepraszam. <laughs> Jak się nazywa ta wtyczka na emotki? Nie mam tego. Dzięki. Dziękuję. Dziękuję. Czemu mi się coś pobrało na komputer, ty? Nie wiem. Nie wiem. Jak znowu stracę konta, to ubierz się, że przyjadę się do ciebie. Wiesz co? Szanuję cię. Szanuję cię. Jako pierwszy mój moderator. Którą? A, główną. O kurwa. Człowieku. Moja płyta główna się nie ima. Masz mieczyk, gratulacje. Jesteś pierwszy z mieczykiem. Witam serdecznie. Chuj wie. Siema, chuj wie. Ja nie wiem, jak się w to gra, nie? Jedziemy. Hello? Hello? What's up? What's up? Tylko ktoś mi nie odpowiada, nie? Hello? Hello? Uuu. Leży jeden. Uuu. Julia!
Chwileczka. Ty, ale to jest dobry pomysł, kurwa. Cosplay. Kratosa. Podeślij mi jakiś pomysł i się dogadamy, nie? Przegraliśmy.
Budzę się w willi, czy zasypiam w kinie.
Dziękuję za ten... Dobrze pamiętam to auto. Kurwa, ale klimat. Miałem chyba coś powiedzieć, nie? Tak niezręcznie. Jedziemy. Yo. Hello, hello. Hello, squad. O. Sir, get down! Sir, get down! Fuck Sir, get down! Kurwa. What's the situation? Huh? Huh? Are you deaf? I'm asking what's the situation? Fucking bastard! Behind you! No trochę się wstydzę, no. Mhm. Może. No o co chodzi? 12 minut. Pilnujemy punktu. No, człowiek. One down. One down. O kurwa, proszę. Myślałem, że mnie widzi. Drugi down. Au! O, mamy to. Excuse me. Excuse me. Nie mnie słychać. Czemu? Follow me. Be careful over there. They're watching us. What do we do now? No ja właśnie zmieniam. Siłownia do mnie dzwoni, no nic dziwnego. Nie obchodzi mnie karny za free, no. Nie. Nie. Dzień dobry. Ty. Zniknąłem. Halo, halo, witasz mnie? Wiem, że to może być dziwne, ale ja tu jestem. Go, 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 go! Fuck, fuck, fuck! Over!
Wierzę, że go zabiłem. Wierzę w to. Się odrodził, <laughs> Do domu! Get down! Tam ci wypluję ją daleko stąd. Uuu, headshot! Uuu, czapka z głowy. Nie mojej. <laughs> Mojej kurwa też. Najwidoczniej.
Następny przystanek.
No, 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 get down! Schowaj się, kurwa, schowaj! Ale wkurwiony, ale wkurwiony, widzisz to w tych oczach nienawiść, człowieku? Dobrze. Siema. Ja dziękuję wszystkim, ale ja nie widzę. Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. To jest kurwa. Pełna wczuta, pełny RP, pełna wczuta. Follow me, follow me and I will grant you freedom. Wiem, że nikt za mną nie idzie. God damn it! Nie no, jak tu wtedy byłem. Tak jak myślałem. No czemu mnie? Aaaa! Siemano, gringo! Thank you. I owe you that. Ten cichy? Może tak, ale muszę, aktualnie muszę to zrobić. O! Nie tak to miało wejść. Ale dobra, idę się wyjebać. Zrobię to samo. <laughs> Kurwa mać. Siemaneczko!
Siema.
Siema, tam.
<clears throat> Poczekaj, bo muszę ze streama ściszyć, bo kurwa delay.